Salut les enfants! Aujourd'hui nous sommes le 18 décembre. Szukamy 18. Donc, où est le 18? Où est le 18? Il est là! La bûche! Aujourd'hui, nous allons apprendre quelque chose sur la bûche. Qu'est-ce que c'est la bûche? Co to jest bûche? La bûche de Noël, c'est le dessert traditionnel de tous les réveillons de Noël en France. To jest taki tradycyjny deser, który jest obowiązkowy we Francji. Jest to taki pień wigilijny, la bûche de Noël. To wygląda jak takie rolowane ciasto. Albo co ja mówię, najlepiej Wam pokazać. Wygląda to tak. Czyli to jest takie rolowane ciasto z tak zwaną ganache, które jest tak zrobione, żeby wyglądać właśnie jak pień. Można dać do tego różne rzeczy. Może to być tradycyjny, czyli mus czekoladowy z ganache au beurre, au chocolat, un délice. Delicioso, jakby powiedział mój syn po francusku. <laughs> To też może być owocowe, czy też mrożone, donc une bûche glacée. C'est vraiment très très bon. Si vous voulez que je vous fasse une bûche en vidéo, je vous la fais avec plaisir. Jeśli chcecie, żebym Wam upiekła bûche przed Waszymi oczami na moim kanale na YouTube, to to zrobię. Dzisiaj jest to niemożliwe, <laughs> ale z chęcią dla Was to zrobię i Wam pokażę, jak to zrobić, bo to jest bardzo, bardzo smaczne. Allez, à demain les amis. Ciao!